Wrzućcie swoje cztery litery kodu D N A do skrzynki wyborczej. Wzmocnijcie społeczne D N A. Na pewno zwyciężymy. Smartfonmers, Anioł Oświecenia będzie walczył z Waderem Trollem. Smartfonmers, Anioł Oświecenia. Druga runda. Dzielnie, obojętnie jak, ale bądźcie aktywni na ulicach swoich miast. Walczcie dzielnie o swoje lokalne zagrody technologiczne i o to, że wam nikt nie mówi i dyktował, co macie robić. To jest wasza wolność i macie do tego święte prawo. Teraz musicie walczcie dzielnie, obojętnie jak, ale bądźcie aktywni na ulicach swoich miast. Walczcie dzielnie.